Siema! W dzisiejszym filmie będę próbować zdobyć diamenty w Minecraft. Ale jest mały problem. Craftingi są losowe. Zasady są proste. Zdobyć diamenty w jak najkrótszym czasie, bez śmierci. Na sto subskrybentów robię przejście gry na tym trybie. Zapraszam do oglądania. No dobra. Tu jesteśmy. No, ciekawy spawn. Ciekawy, ciekawy. Może jakiś statek będzie. Chyba nie, chyba nie masz tak łatwo. Dobra. No to zdobędziemy jakieś podstawowe surowce. Najpierw. Okej. No i zaraz zobaczymy, na czym polega ten tryb. Okej, jeszcze jedno. Dobra. Co? Tak trochę odruchowo to zrobiłem, a tutaj dostałem... Okej. To, to mnie trochę zmartwiło. Nie powiem. No dobra, to spróbujemy jeszcze trochę zdobyć. I zobaczymy, co możemy uzyskać. Okej. Jeszcze jeden. No, tam to trochę odruchowo poleciałem. Uuu. Uuu, z desek można zrobić sobie spodenki. No dobra, możemy łóżko zrobić. Super. Uuu, czy możemy barwnik zrobić? Okej. No dobra, dobra. Spróbujemy tutaj coś wykopać. Okej, okej. Uuu, barwniki. No, myślę, że barwniki to jest bardzo dobry pomysł. Łatwo je się zdobywa i mogą dać nam coś pożytecznego. Zobaczymy zaraz. Nie. Mhm. Dobra, niebieski, biały. To wszystkie. Okej. Czy dałem coś pożytecznego? Nie. Nic pożytecznego. No dobra. Uuu, wioska. To dużo pomoże, myślę. Zobaczymy jeszcze pod wodą. Okej, dobra, ja to się za długo kopię, mnie to strasznie irytuje. Teraz weźmiemy wodorosty, kelpy. Uuu, ale ładne ryby. No, nie wiem, czemu nie chcę pływać.
No dobra, tutaj chyba myślę, że nic nie damy rady zrobić na razie. No zobaczymy. Przydałby się na pewno w wiosce stół do craftowania i kowal. Kowal, tak. Myślę, że to byłby taki przyzwoity start. Okej. Może jakieś fajne będą wymianki też z nimi. Hmm. A co jakby połączyć łóżko z barwnikiem? Nie, barwnik muszę mieć, a to kwiat jest. Okej. To możemy chwilowo pominąć. Okay, to, to będzie trochę useless, więc nie. Ale trzcina. Trzcina, trzcina. Co z tego wyjdzie? Cukier, papier. Więc trzcina może być potrzebna. Może coś da. Dobra, cztery trzciny. No przydałoby się więcej, ale lepszy ryc niż nic. Okej. Tutaj piękny kościół z stołem alchemicznym. Czy to już są dwa w tej wiosce? To nieźle. To nieźle. Ciekawa wioska. To się przyda na pewno. Okej. Białe łóżko. O. Może dostanę jakiś barwnik? Może coś się będzie dało z tym zrobić? Okej. Nic fajnego. Nic fajnego. Sianko trzeba pozbierać. Dobra, zobaczymy, co możemy zrobić z tych rzeczy, które mamy. Super. Pusta mapa. Okej. <laughs> Okay. Super. Chociaż, chociaż to się może przydać, by mieć tory. I wtedy postawić to. Tak, postawić to i będzie można przepalać. Dobry pomysł to jest. Pozbieram jeszcze trochę tego. Czekaj, bo to co to dawało? To nie, to pustą mapę. Okej, to jednak bez sensu. O matko, mam nadzieję, że nie trzeba będzie go łapką zabijać zaraz. Nie. Nic nie ma, jak w sumie jak zawsze. Dobra, zobaczymy jeszcze w dwóch pozostałych domkach. Nic. Też nic. Okej, chyba wszystkie domki znalazłem. Okej, zobaczymy. Mączka kostna.
Okej, muszę coś jeszcze dać. Eee, marchewka kostna. No dobra. Eee, to wszystkie domki sprawdziłem? Chyba tak. No, przydałoby się bardzo stół do craftowania. No, ale jak nie ma, to trudno. Trzeba będzie golema zabić z łapki. Tu? <gasps> Stół! Nie wierzę. Nie wierzę. Deski. Oho. Deski są z tego. Z sugarcane'a. To wiesz? Ja tutaj szybko zrobię plantację sugarcane'a. No, jednak ciężko będzie to przejść. Najwyżej przyspieszymy czas zaraz, żeby dostać tego sugarcane'a. Okej, coś tu mamy więcej przedmiotów? No jakoś nie za bardzo. Tylko te deski, te deski są świetne. Okej. Też raz, dwa, trzy, cyk. Okej, co on robi? Cyk, cyk, cyk. Dobra, to przyspieszymy to. No dobra, to zabiliśmy go. Czemu to było takie ciężkie? Ale przynajmniej mamy żelazo z tego. Okej. Sprint mi pada. No dobra. To jakieś jedzenie trzeba będzie zdobyć. Książka, bazalt. No super, nic potrzebnego. Okej. Tu zwierzęta trzeba będzie jakieś. Konie nic nie dają, niestety. I to są... Okej, dobra. Ale w sumie jest ta farma. No dobra, dobra, dobra. Mhm. Okej, mamy to. Trochę jedzenia. No, tylko myślę, że to może być problemem jedzenie po tym, przez to, co <laughs> zrobiłem właśnie. Więc mam inny pomysł. Po prostu poczekam tutaj chwilę. No i poczekamy chwilę czasu i zobaczymy się zaraz. No dobra. No to widzimy się zaraz. No dobra. To jesteśmy. <laughs> Trochę dni minęło w tej grze. Zobaczymy, co my tu mamy. No dobra, to przed chwilą posadzimy. Okej. No trochę tego jedzenia mamy. Dobra, to zbieramy i idziemy szukać czegoś. Myślę, że trzcina też urosła już w tym czasie. No zaraz zobaczymy.
No nie, chyba wieśniaki zacząłem to zbierać w sumie. Może to nie ja, tylko wieśniaki. No niestety chyba. Chyba mam rację. Okej, one się za coś wymieniają sensownego, nie? Sensowne coś? Nie. Chociaż. Czy jeden emerald coś zrobi? No może zrobi. Dobra. To zobaczymy. Trzeba na pewno pójść po ten stół do craftowania. On jest dużą przewagą w tej grze, którą posiadam. Okej, i zobaczyć, jak się trzyma moja trzcina cukrowa. Okej, elegancko. No to mamy to. Trochę trzciny. Uj, kolejny golem. To czemu nie? Będą jakieś nowe te. E, nowe, nowe sposoby na zdobycie surowców. No dobra, to też przyspieszymy. No dobra, mam to. Okej, trochę żelaza. Zobaczymy, czy będą jakieś nowe... No, zobaczymy, czy będą jakieś nowe craftingi dostępne. No dobra, oby tak. Okej, beczka, terakota. No, u, złoto, za co? Za deski i żelazo. Hmm, ale jedna sztabka to tak, no. Nie wiem, czy korzystna oferta. Okej. To też sporo tego. Za to sześć żelaza. O matko. Pytanie, czy to się opłaca teraz? Hmm. Pytanie, co my dostaniemy potem z tego. Może jakieś lepsze możliwości będę mieć. No, chyba nie warto było zaryzykować. No trudno. No to myślę, że trzeba iść na wyprawę jakąś. Znaleźć coś. No to zabiję tego golema i przeteleportuję was do momentu, kiedy zacznie, zacznę jeszcze raz. W sensie zacznę, znajdę jakąś strukturę. Okej, no to jesteśmy. No to ogólnie nic za dużo się nie zmieniło. Trochę żelaza dostałem z golema. I trochę jedzonka sobie zabiłem. Świnek i tych kurczaków. I ogólnie cofnąłem się tutaj, bo tam były potwory, ale znalazłem coś. O właśnie, tutaj były. Tylko czekaj, gdzie to było? Gdzie ja to znalazłem? No właśnie, tutaj. Statek. No to trzeba pójść zlutować. Może będą jakieś dobre itemy.
Okej, no... No to jest cięższe niż przypuszczałem, że może być. Że tu chodzi o zwykłe diamenty, a nie, nie wiem, o przejście gry. Bo diamenty myślałem, że będą całkiem łatwe. I wtedy byśmy zrobili następny poziom, czyli przejście gry. Ale najwyraźniej trzeba najpierw znaleźć te diamenty. Uuu. Co my tu jeszcze mamy? To, to lapis, ładnie. I nuggety. O, o, o. Dobra, dobra. Żyjemy. Nie no, uu, jeszcze wioseczka tutaj jest, to bardzo dobrze. Teraz szukamy tej drugiej, bo jest kilka kajut zawsze. Uuu, co my tu mamy? No. Okej, to... Nie, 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 nie. I sobie zaraz weźmiemy stamtąd resztę rzeczy. Myślę, że nawet jeżeli to nie jest jakieś mega dobre jak pióro, to może jednak będzie jak w craftingu moim. Się trafi coś. Papier też, pióro też może coś trafi. Dobra, to zaczynamy. Okej. Okej, Aqua Affinity. Uuu, i Mending, to ładnie. O. Nie, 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 nie. <laughs> Dobra, myślałem, że jak to założę, to trochę mnie ochroni, ale no chyba nie ochroniło coś. Ale i tak mamy tutaj bardzo ładne surowce. No dobra. To co tam jeszcze jest? Było w tej skrzynce. No. Okej, papier, proch. Um, dobra, tego już trochę nie ma sensu chyba. Krzemień bym sobie zdobył, ale boję się pod tą wodę wchodzić. I czemu buty miałem zdjęte? No trudno. Trzeba patrzeć na pozytywy. Znaleźliśmy statek, wioskę, arbuzy nawet. Zobaczymy, jaki będzie crafting może z arbuzów. Co, diamenty. No na to wszyscy liczą. Okej. I co arbuzy robią? Gdzie są arbuzy? Okej, płotek. Mm, jak to się robiło jeszcze? Było to drugie, ale dobra, trudno. I... Okej. Ten Daylight Detector. Okej, ale deski. A za co deski? O, dobra. Zawsze coś, zawsze coś. Uuu. I spodenki. To się przyda. Może nie będzie aż tak łatwo mnie zabić. I coś jeszcze dostaliśmy? Emeraldy za deski. dziewięć emeraldów za dwie deski? Okej. To akurat fajnie, że gdzie były deski? No, chyba mogliśmy. Okej. I możemy mieć dużo emeraldów teraz. I za emeraldy powymieniamy się z wieśniakami. Okej, tu chyba nic fajnego, nic fajnego. Eee, no, trochę desek można wziąć. Przydadzą się na pewno deski.
Okej, bo tutaj od ręki też nic nie mogę raczej skraftować. Okej. Hmm, na coś liczymy specjalnego? Chyba niezbyt. Okej. Na pewno pomoże coś. Dobra, to wywalimy, nie potrzebuję. Jakaś fajna oferta? Nie. No musimy znaleźć coś, co zmieni nam rozgrywkę? Co, co, co się tam paliło? Okej, coś uprawy im zalało. No zaraz zobaczymy, co tam się paliło. Uuu, to jakoś teraz. Chyba jak grałem chunk, to po prostu się zrobiło. Oha, lawa pulka. No dobra. O, dobra, dobra. To może wykorzystamy, ale coś wątpię. To musimy jakieś inne rzeczy znaleźć najpierw. Nic fajnego. Hmm, chleb, przynajmniej tyle, bo z trawy chyba się nic nie robi. Okej, tu proszę coś u kartografa. No chleb. To trochę tego jest. I patyki, u. Patyki, oko. To można coś dać akurat. A z, i za co kartograf coś się wymienia? Nie, pusta mapa. To... No i mamy to. Diamenty. Przeszliśmy cały nasz challenge. Mamy te diamenty. No i teraz pytanie. Czy robimy część drugą? Część druga polega na przejściu gry. Na tym samym tutaj świecie. No to dobra, to zna- dajcie znać w komentarzu i do zobaczenia w kolejnym filmie. Siema.